Wierzba, wierzby, dziesięć ciekawostek. Tak, ten materiał spóźnił się o jakiś tydzień. O wierzbach miałem mówić tydzień temu przed Wielkanocą, ale mam nadzieję, że nawet dzisiaj, czyli po tym takim okresie silnie związanym z wierzbami, Was ten temat zainteresuje. I po pierwsze oczywiście, jeśli chodzi o wierzby, to mamy ich ponad czterysta pięćdziesiąt gatunków. To nie tylko drzewa, to nie tylko krzewy, ale też krzewinki. Więc jeśli spojrzymy na cały przekrój, jeśli chodzi o wierzby, to one mogą mieć od kilku centymetrów do nawet ponad trzydziestu metrów. Są wierzby, drzewa wierzby, które mogą osiągnąć nawet ponad trzydzieści metrów. Jeśli chodzi o, o Europę, to w Europie jest sześćdziesiąt cztery gatunki. Jeśli chodzi o Polskę, to w Polsce występuje dwadzieścia osiem gatunków wierzb. I tutaj trzeba zaznaczyć, że wierzby bardzo często się krzyżują i tych takich krzyżówek jest naprawdę sporo. Jeśli chodzi o drugą ciekawostkę, to oczywiście jeśli chodzi o kwiaty wierzby, to tak zwane, popularnie nazywane bazie czy też kotki. Bardzo często wykorzystywane jako ozdoba właśnie w tym na przykład czasie Wielkiej Nocy. I tu chodzi o wygląd. Dla nas, dla ludzi te kwiaty wierzb są bardzo fajne, jeśli chodzi o wygląd i jako taka forma ozdoby. Tylko że te kwiaty są też bardzo ważne, jeśli chodzi o przyrodę, ponieważ są to kwiaty, które są jednymi z tych pierwszych kwiatów, jakie pojawiają się wczesną wiosną. Do tego, do tego trzeba pamiętać, że ich jest dosyć dużo i one stanowią bardzo ważny element, jeśli chodzi o pszczoły, jeśli chodzi o trzmiele, jeśli chodzi o zdobywanie pożywienia przez te owady w tych początkowych okresach wiosny. Więc tu też warto o tym pamiętać, że te kwiaty są bardzo ważne dla pszczół, dla trzmieli, a do tego oczywiście, jeśli chodzi o wierzby, to wiele gatunków wierzb są to doskonałe rośliny miododajne, co dla nas, dla ludzi, którzy korzystamy z tego, że pszczoły produkują miód i nie tylko, jest bardzo, bardzo ważne. Ale o pszczołach mam nadzieję, że porozmawiamy w tą sobotę i w tą sobotę porozmawiamy sobie o dziesięciu ciekawostkach na temat pszczół. Trzecia ciekawostka to oczywiście to, że wierzba bardzo mocno łączy się z takim widokiem, swojskim widokiem. Wierzba obok brzozy, obok kilku innych roślin, o tym też kiedyś porozmawiamy, bardzo mocno wiąże się z takim naszym odbieraniem swojskiego, polskiego widoku. I tu trzeba pamiętać, że wynika to głównie z tego, że wierzby wcześniej, w przeszłości były o wiele popularniejsze. One były sadzone wzdłuż dróg, wzdłuż miec, do tego jako rośliny, które lubią wilgoć, lubią wodę, rosły nad brzegami rzek, jezior, stawów, na terenach, na obszarach wilgotnych, więc tych wierzb było zdecydowanie więcej niż dzisiaj. I ta wierzba razem z brzozą i tak jak powiedziałem kilkoma innymi roślinami tak wiąże się z takim naszym postrzeganiem takiego swojskiego, naturalnego krajobrazu, który nas otacza.
Oczywiście obecnie, dzisiaj tych wierzb w naszym otoczeniu jest zdecydowanie mniej, jednak w różny sposób wpływamy na to, że ich jest mniej. Nie ma ich obok dróg, nie ma ich na miedzach, na brzegach rzek, jezior i stawów też jest ich coraz, coraz mniej. Więc oczywiście ten taki swojski widok wierzb przeróżnych, czy to wierzb płaczących, czy innych, no powoli zaczyna no, odchodzić do lamusa. Czwarta ciekawostka oczywiście dotyczy wierzb energetycznych, czyli krzewiastych odmian wierzby wiciowej. Należy pamiętać, że wierzby rosną stosunkowo szybko, do tego potrafią przyrastać z roku na rok, nawet kiedy część z nich wytniemy. I postanowiono, że da się to wykorzystać jako roślinę, którą można, z której można pozyskiwać biomasę. Czyli to, że szybko rośnie, to, że można co rok, co dwa, co trzy, w zależności od metody uprawy, zbierać z tej samej rośliny właśnie ten surowiec, tą biomasę, że można to wykorzystać na terenach, gdzie jest wystarczająco duża ilość wody. Tak, jeszcze raz powtórzę, że wierzby potrzebują dużych ilości wody. Można robić plantację wierzby i pozyskiwać z niej biomasę, którą możemy wykorzystywać do produkcji energii, do produkcji ciepła i tak dalej, i tak dalej. I tutaj nawet trzydzieści ton biomasy, według niektórych nawet więcej, rocznie można pozyskiwać z takiej plantacji wierzby energetycznej. Tutaj należy też pamiętać, że to nie jest takie bezobsługowe, że sadzimy i no, samo rośnie, szczególnie w pierwszych dwóch, trzech latach, kiedy trzeba to plewić i tak dalej, i tak dalej. Ale taka wierzba potrafi przynosić mm, tą biomasę. Można zbierać tą biomasę w zależności od typu uprawy, tak jak powiedziałem, co rok, co dwa, co trzy lata, przez nawet trzydzieści lat. I był czas, że te mm, uprawy wierzby energetycznej były bardzo, bardzo popularne, przynajmniej tu w mojej okolicy. Teraz, nie wiem, popularność zmalała, czy opłacalność się zmniejszyła, nie wiem. Jeśli coś takiego wiecie, napiszcie w sekcji komentarzy. Piąta ciekawostka to to, że wierzba przez bardzo długi czas, przez tysiące lat była odbierana jako drzewo magiczne. I w ostatnim, można powiedzieć, tysiącleciu, przynajmniej na terenie Polski, była odbierana w bardzo pozytywny sposób. Na innych obszarach, jeśli chodzi o występowanie wierzby, to pozytywne odbieranie wierzby było jeszcze wcześniej. Tylko że w przypadku tych dawnych Słowian, którzy zamieszkiwali na przykład te tereny, wierzba kojarzyła się w niezbyt pozytywny sposób, wręcz w sposób negatywny, jako siedlisko, jako miejsce, gdzie żyły no, niezbyt sprzyjające ludziom istoty. Tylko że ten obraz, to postrzeganie wierzby się zmieniło I od wielu lat wierzba była postrzegana od setek lat i wierzba od setek lat, w niektórych obszarach od tysięcy lat, była postrzegana jako taki symbol mm, siły życiowej, płodności, takich pozytywnych rzeczy właśnie, które wiążą się z tymi wierzbami. Więc jako taki, mm, może nie przedmiot, tylko roślina magiczna, była odbierana w bardzo pozytywny sposób. Szósta ciekawostka dotyczy tego, że wierzby, ich korzenie mają bardzo duże możliwości wychwytywania szkodliwych substancji z wody i z gleby. I można je wykorzystywać na przykład do, do rekultywacji ziemi, wód, więc na przykład można je stosować w takich oczyszczalniach, takich roślinnych oczyszczalniach. Pamiętajcie, że ona może też właśnie być sadzona na terenach, gdzie inne rośliny tak wysoko rosnące nie chcą rosnąć i nie tylko może stanowić właśnie bazę do wyprodukowania biomasy, ale też może ten teren oczyszczać z substancji, które no, są po prostu szkodliwe. Oczywiście są pewne ograniczenia, to nie jest tak, że jeśli posadzimy wierzbę, to możemy robić co chcemy i możemy do tej wody, do tego gruntu wypuszczać coś nam się żywnie podoba. Siódma ciekawostka to oczywiście wikliniarstwo, czyli tworzenie z młodych gałązek wierzby koszyków, mebli, ale też budynków, czy też jakichś innych form, które możemy wykorzystywać jako schronienie, czyli na przykład altana, ale to głównie koszyki i meble. Oczywiście te młode roślinki, młode gałązki wierzby trzeba wcześniej przygotować. To nie jest tak do końca, jak się niektórym wydaje, ale tu są miejsca, gdzie można obserwować, jak to wygląda. Trzeba je przygotować, ale dzięki temu, że ta wierzba jest bardzo podatna oczywiście na poddawanie tym procesom, które są właśnie elementem tworzenia koszy, mebli i innych rzeczy, to one są wykorzystywane w znaczeniu wierzby do tego od tysięcy lat. Po prostu z młodych gałązek wierzb można było w przeszłości tworzyć rzeczy, których z innych rzeczy się albo nie dało zrobić, które było ciężko wyprodukować. Kosze i to często bardzo dużych rozmiarów, czy też wzmocnienie, jeśli chodzi o budynki i tak dalej, i tak dalej. Ósma ciekawostka dotyczy takiego powiedzenia gruszki na wierzbie. I jest to stwierdzenie bardzo bliskie prawdy, ponieważ mamy gruszę wierzbolistną, czyli gruszę, która ma liście, które są podobne do liści, jakie mają wierzby. I takie drzewo istnieje i ono ma takie gruszeczki, niewielkie gruszeczki, tylko spokojnie, ich nie wolno jeść, one nie są jadalne. No ale właśnie z tego wzięło się to powiedzenie, że gruszki na wierzbie, zobaczysz jak gruszki na wierzbie, a taka roślina, czyli wspomniana grusza wierzbolistna, istnieje.
I chociaż można powiedzieć, te gruszki nie są takie, jakie byśmy chcieli, nie da się ich zjadać, to jednak takie powiązanie jak najbardziej istnieje. Przedostatnia ciekawostka dotyczy też tego, że wierzby są też doskonałym schronieniem dla wielu zwierząt. Ponad sto gatunków ptaków znajduje tam schronienie, może tam gniazdować i to nie chodzi tylko o zakładanie gniazd, tu chodzi też również o to, że te wierzby, jeśli chodzi o drzewa, często ich pnie są popękane, są tam dziuple. Jeśli chodzi o bycie schronieniem, potrafią one być no, doskonałym miejscem dla tych ptaków. A jeśli chodzi o pnie, to tam mogą się chronić również gryzonie, zające, jeże. Więc te drzewa również stanowią, te rośliny również stanowią doskonałe miejsce, jeśli chodzi o schronienie dla wielu ptaków i zwierząt. Ostatnia ciekawostka to oczywiście to, że wierzba ze względu na pewne substancje, które się w niej znajdują, od tysiącleci była wykorzystywana, żeby no, radzić sobie z dolegliwościami, na które wcześniej nie było mm, sposobów. Ponieważ tutaj mówimy o na przykład wykorzystaniu wierzby do zbijania zbyt wysokiej temperatury naszego ciała, czy też przeciwbólowo i tak dalej, i tak dalej. I już od tysięcy lat wierzba, substancje, które w niej się znajdują, były właśnie wykorzystywane w ten sposób, żeby radzić sobie z pewnymi problemami. Tutaj zawsze ciekawi, w jaki sposób w przeszłości ludzie dochodzili do, można powiedzieć, tego, że można wierzbę wykorzystać i za pomocą odpowiednio przyszykowanych preparatów wspomagać się, kiedy nam coś dolegało. Bardzo ciekawa sprawa, ale może już kończmy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za ocenianie, komentowanie, polecanie tych materiałów. Zapraszam na inne materiały, zapraszam na mój główny kanał, gdzie mówię kot, o kotach i psach. I oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia ponownie. Macie jakieś inne ciekawostki o wierzbach? Zapraszam do sekcji komentarzy.